Dzień dobry, dzisiaj pokażę kilka zadań z prawa rozcieńczeń Ostwalda. Pod względem teoretycznym to prawo było omawiane dokładnie w jednym z poprzednich filmów, więc tutaj przypomnę szybko tylko najważniejsze rzeczy i od razu przejdziemy do zadań. A więc prawo to pozwala nam wyznaczyć zależność między stopniem dysocjacji a stałą dysocjacji. I tą zależność wyrazimy wzorem, że K, czyli stała dysocjacji, równa się alfa kwadrat, czyli stopień dysocjacji do kwadratu, razy C, czyli początkowe stężenie elektrolitu i to podzielone przez 1 minus stopień dysocjacji. W niektórych przypadkach, gdy mianownik naszego działania jest bardzo bliski jedynki, to możemy skrócić nasze prawo do formy stała dysocjacji równa się stopień dysocjacji kwadrat razy początkowe stężenie elektrolitu. I możemy to dokonać w sytuacji, gdy stopień dysocjacji wynosi 5% lub mniej, lub gdy stężenie początkowe elektrolitu podzielone przez stałą dysocjacji wynosi 400 lub więcej. No i przechodzimy do zadań. Oblicz stałą dysocjację kwasu fluorowodorowego, wiedząc, że w 0,01 molowym roztworze stopień dysocjacji wynosi 22%. W tym zadaniu mamy wszystko podane. Wystarczy podstawić nasze dane do wzoru i już wyliczymy stałą dysocjację, która jest szukaną wartością w tym zadaniu. Kolejne zadanie. Oblicz stopień dysocjacji kwasu cyjanowodorowego w roztworze o stężeniu 0,1 mola na litr. Stała dysocjacja tego kwasu wynosi taką wartość. Już widzimy, że ta wartość jest bardzo mała, więc możemy podejrzewać, że użyjemy tutaj naszego uproszczonego wzoru. Możemy to sprawdzić, czy rzeczywiście użyjemy tego wzoru. I tak, wychodzi nam, że początkowe stężenie podzielone przez stałą dysocjacji wynosi o wiele więcej niż 400, dlatego możemy uprościć nasz wzór. Gdy mamy już uproszczony wzór, to podstawiamy nasze dane do tego wzoru i z tych danych możemy wyliczyć szukany stopień dysocjacji. Kolejne zadanie. Oblicz stopień dysocjacji kwasu azotowego 5 w 0,01 molowym roztworze. Stała dysocjacja tego kwasu wynosi 2 razy 10 do minus czwartej. No i tu widzimy, że nasza stała dysocjacji to już trochę wyższa wartość, ale możemy sprawdzić, czy przypadkiem nie uda się zastosować szukanego wzoru. I niestety stężenie podzielone przez stałą dysocjacji wynosi 50, jest to niestety mniej niż 400, nie możemy użyć uproszczonego wzoru. Dlatego użyjemy wzoru pełnego, podstawiamy od razu dane, które mamy do naszego równania i po przekształceniu równania wychodzi nam równanie kwadratowe. To równanie kwadratowe musimy rozwiązać metodami znanymi nam z matematyki, żeby wyszły nam dwie alfy. No i wychodzi nam, że alfa to jest albo minus 0,15, czyli minus 15%, albo 0,13, czyli 13%.
Wiemy, że nasza dysocjacja nie może przyjmować wartości ujemnej, dlatego odrzucamy tą inną odpowiedź jako odpowiedź absurdalną, no i nasz wynik jest taki, że stopień dysocjacji będzie wynosił 13%. Przeanalizujmy ostatnie, najtrudniejsze zadanie. Ile wody trzeba dolać do pół litra 0,2-molowego roztworu kwasu octowego o danej stałej dysocjacji, aby stopień dysocjacji kwasu się podwoił? Wiemy, że stopień dysocjacji kwasu mocno zależy od stężenia danego kwasu. Czym będzie mniejsze stężenie, tym stopień dysocjacji będzie większy, a więc przy dolewaniu wody do tego roztworu stopień dysocjacji będzie rósł. Zapiszmy sobie równanie Ostwalda i sprawdźmy, czy możemy użyć wzoru uproszczonego. No i tutaj, gdy podzielimy początkowe stężenie przez stałą dysocjacji, to wyjdzie nam dosyć wysoki wynik. No i wiemy, że będziemy mogli użyć wzoru uproszczonego. Ten wynik jest na tyle wysoki, że nie musimy też się martwić, że przy rozcieńczaniu tego kwasu szybko osiągniemy taką wartość, że już nie będziemy mogli użyć wzoru uproszczonego. A więc zapisujemy równanie na stałą dysocjacji w pierwszym przypadku, jeszcze przed rozcieńczeniem roztworu, gdy nasze początkowe stężenie elektrolitu wynosiło C1, oraz drugie równanie. W tym równaniu już nasz stopień dysocjacji będzie dwa razy większy, ale będzie inne stężenie elektrolitu, ponieważ roztwór będzie rozcieńczany. Stała dysocjacji pozostanie taka sama, ponieważ jest ona zależna w bardzo niewielkim stopniu od stężenia elektrolitu. Nasze C1 mamy podane w treści zadania, będzie to 0,2 mola. I teraz, korzystając z faktu, że stała dysocjacji pozostaje taka sama, to możemy przyrównać te dwa równania do siebie. Stopień dysocjacji podniesiony do kwadratu skraca się po dwóch stronach równania i wychodzi nam już w naszym równaniu jedna niewiadoma. Po wyliczeniu tej niewiadomej wiemy, jakie musi być stężenie elektrolitu w naszym końcowym roztworze. A więc ze stężenia 0,2 mola na litr musimy doprowadzić do stężenia 0,05 mola na litr. I wiemy, że w początkowym i końcowym roztworze stężenia pomnożone przez objętość tego roztworu będą musiały być sobie równe. Dlatego podstawiamy nasze dane do tego równania i wychodzi nam, że x, czyli objętość drugiego roztworu, będzie wynosiła 2 decymetry sześcienne. Skoro początkowo mamy już w tym roztworze pół decymetra sześciennego, to musimy dolać 1,5 decymetra sześciennego, aby osiągnąć te 2 decymetry sześcienne, w których stopień dysocjacji kwasu się podwoi.